Ogólnie na obozie mi się wszystko podobało. Obiady były tak średnio dobre. Nie podobało mi się, że pobudka była tak wcześnie rano. Podobały mi się też strasznie zajęcia. Rozgrzewka też była okej. Minusy są takie, że prysznice była zimna woda, bo dużo osób ją wykorzystywało. Fajnie też było, jak mieliśmy taką jakby takie losowanie na cichego przyjaciela. Dużo osób napisało listę, ale wiele nie. No i po prostu ten obóz mi się cały podobał. I no, w namiotach też się ciężko śpi, dużo osób straszy po nocach.
Jak wycieczki?
<laughs>
Jak wycieczki się podobały?
Jak wycieczki? Wycieczki były bardzo dobre, tylko jak kupiłam jednego mojego piernika, to on się zepsuł.
Mhm.
Bryloczek mi się rozerwał, bransoletka mi się też zepsuła z Biskupina.
Same straty.
<laughs> Tak.
A jak zajęcia ci się podobały?
Zajęcia były też fajne. Najlepsze były zajęcia z wiązania sznurów druha Maćka. W Biskupinie mi się nie podobało to, że było tak gorąco, nie było ani trochę cienia.
Nie, no trochę było, przecież przy podpłomykach była ten zagajniczek taki.
No troszkę.
A.
Podpłomyki też były bardzo dobre.
Dobra, to dziękuję.
Bye bye.